Dzień dobry, Agnieszka Piesto dzisiaj będzie krótko na temat umowy najmu lokalu użytkowego. Jesteśmy właścicielami kilku lokali użytkowych, współpracujemy z teraz z około chyba piętnastoma najemcami, jeśli dobrze pamiętam. I jak to jest? O ile umowa najmu mieszkania jest już dobrze opisana na rynku nieruchomości wśród inwestorów, myślę, że warto się tutaj jednak pochylić nad umową najmu lokalu użytkowego. Po pierwsze, trzeba napisać tak tą umowę najmu lokalu użytkowego, żeby była równowaga między stronami. Druga rzecz, jak zawsze tutaj polecamy, aby była kaucja gwarancyjna w przynajmniej wysokości jednomiesięcznego czynszu. I kolejna sprawa, trzeba dobrze dobrać najemców. My robimy selekcję najemców wśród przedsiębiorców, którzy chcą od nas wynająć lokale użytkowe. Te lokale użytkowe nasze mają od powiedzmy pięciu metrów kwadratowych do stu czterdziestu metrów kwadratowych, więc tutaj mamy cały przekrój powierzchni, możliwości i lokali użytkowych i przedsiębiorców, z którymi współpracujemy. Natomiast jak zawsze trzeba zachować tutaj jakiś zdrowy rozsądek i równowagę. Jak widzicie, mamy różne powierzchnie lokali użytkowych od bardzo małych do całkiem dużych, czyli od pięciu metrów kwadratowych do stu czterdziestu metrów kwadratowych i we wszystkich tych lokalach mamy najemców. Mieliśmy tam różne działalności, od działalności takiej import-eksport, gdzie pan wysyłał towary do Japonii, luksusowe towary do Japonii, jak się okazało, jest na to jakiś tam rynek, ta do, przez fryzjera po bardzo dużą firmę, która zajmuje się pozyskiwaniem pracowników tutaj w Polsce. I teraz tak, jak przyciągnąć do siebie takie firmy? Po pierwsze, trzeba mieć bardzo dobrze przystosowany lokal, który jest adresowany pod daną działalność, czyli jeżeli mamy biura, to chcemy, żeby przyszła do nas działalność biurowa. Jeżeli mamy lokale usługowe, które się nadają na fryzjera, to chcemy przyciągnąć kogoś, kto będzie prowadził działalność tam jako fryzjer. I też takie zapisy w umowie, które pozwalają im na pewne udogodnienia. My na przykład, wynajmując powierzchnię pani fryzjer, pozwoliliśmy jej też na podnajem, żeby mogła podnajmować część tej powierzchni dla pani, która robi paznokcie. Wtedy ten biznes jej się po prostu kręcił. Jedni przychodzili na paznokcie, inni przychodzili na fryzurę. Więc pamiętajcie o tym, żeby też być w miarę elastycznym. Na naszej stronie internetowej PaństwoPiesto pojawi-, jest teraz już zamieszczona umowa najmu lokalu użytkowego. Jest to dosyć restrykcyjna umowa, która ładnie Was zabezpiecza. Jeżeli znajdziecie najemcę, który będzie w stanie zaakceptować takie zapisy umowy, to po pierwsze będziecie mieć najemcę na długi termin, a druga sprawa, będziecie mieć bardzo jasno, łatwo, ładnie określone też zobowiązania obu stron. Kto za co płaci, kto kiedy może wyjść, kto kiedy zrezygnuje. I nie będziecie mieli obawy, że nastąpią zniszczenia lokalu użytkowego. Dlaczego się te, tutaj tak nad tym rozwodzę, ekscytuję i w ogóle przeżywam to? Dlatego, że najem lokalu użytkowego jest znacznie inny niż najem mieszkania czy pokoju, bo jeżeli wynajmujemy na przykład pokój za tysiąc złotych w centrum Warszawy i najemca mówi: nie mogę już płacić, nie zdałem na następny semestr albo coś tam, babcia mi zachorowała, muszę wyjechać na do, do, do Łomży, to wtedy mówimy: ok, znajdziesz kogoś na swoje miejsce, przepisujemy umowę. No i to jest pokój za tysiąc złotych i zazwyczaj w ciągu tam paru dni znajduje się najemca na jego miejsce. Natomiast jeżeli macie lokal użytkowy za kilka tysięcy złotych, to tutaj takiej rotacji nie będzie. Na najemcę zaczekacie trochę dłużej, ale też z drugiej strony, jeżeli już zostanie z Wami, zostanie na lata, przeważnie na lata. I tego Wam i sobie życzę, żeby Wasi najemcy na lokalach użytkowych zostawali z Wami przez długie lata, żeby działalność im się tutaj rozwijała, a Wam, żeby czynsz najmu lokali użytkowych spływał co miesiąc na konto i żebyście tutaj zostali rentierami. Także wchodźcie na stronę Państwa Piesto, pobierajcie umowę, dobrą umowę najmu lokalu użytkowego i zabezpieczajcie się, selekcjonujcie najemców i współpracujcie z najlepszymi. Także trzymajcie się i życzę Wam wielu dobrych najmów.